Kandydat na cichociemnego musiał przejść szereg wyczerpujących szkoleń. Początkowo były to zaprawa dywersyjno-minerska oraz szkolenie strzeleckie i fizyczne. Temu kursowi towarzyszył intensywny trening walki wręcz, który dodatkowo mógł być rozszerzony o naukę walki nożem. Te umiejętności, niezbędne w działaniach dywersyjnych, kandydat musiał opanować na wysokim poziomie. Szkolenie skupiało się przede wszystkim na nauczeniu przyszłego cichociemnego niezwykle prostych i efektywnych technik ataku i obrony, przydatnych w działaniach specjalnych. Szkolenie, którego oficjalna nazwa brzmiała Close Combat, przez kursantów nazwane było
Instruktorzy, przynajmniej ci, z którymi miałem do czynienia, nie wiem, było ich dwóch, to byli potężni derblascy, proszę pana, z którymi nie mogłem się mierzyć fizycznie w żadnym wypadku. <laughs> Taki był tam jeden, tak pamiętam, taki, wie pan, jak byk. To on tam jeszcze elementy tam walki wręcz, czy coś tam ćwiczył, no to wie pan, to <laughs> facet jak mnie chwycił, to myślałem, że mi <laughs> gwiazdy stawały przed oczyma. No, tacy panowie byli właśnie.
System walki nauczany w centrach treningowych SOE był systemem prostym, brutalnym i niezwykle skutecznym. Trenerzy cichociemnych wychodzili z założenia, że atak jest zawsze szybszy niż obrona. Dlatego w pierwszej kolejności to właśnie ataku uczyli swoich podopiecznych. Wdrażano przyszłym komandosom zakazane techniki, pokazywano wrażliwe punkty na ciele przeciwnika, w które można było uderzyć. Metody treningowe rozwijały u ćwiczących agresywnego ducha walki, bazowały na szybkości i uczyły reagować natychmiast na zagrożenie i likwidować je. Bronią cichociemnych stawało się ich własne ciało. Twórcami tego systemu walki byli Fairbrain i Sykes, zaś ich uczniowie, głównie policjanci ściągnięci specjalnie w tym celu z brytyjskich kolonii, uczyli cichego zabijania na kursach zaprawowych.
Trening fizyczny, no i walka wręcz o takie różne chwyty, uwagi, unieszkodliwianie czy uśmiercanie czy ludzi. No.
Tata opowiadał, że uczyli się jiu-jitsu. Pokazywał pewne chwyty, pewne rzuty, pady i tak dalej. To umiał, to potrafił nawet jak się potknąć, to było widać, że Że był w tym wyćwiczony. Pokazywał ciosy, których się uczyli. Inny cios, żeby przeciwnika obezwładnić, w inne miejsce cios, żeby zabić.
Zgodnie z założeniem systemu przechodzono od elementów prostych do ich kombinacji i technik bardziej skomplikowanych. O ich doborze decydowały skuteczność, możliwość ataku z każdej pozycji oraz szybkość przyswojenia danej techniki. Część teoretyczną skracano do minimum na rzecz zajęć praktycznych. Stworzony na potrzeby wojenne, a nie sportowe, system ten za cel stawiał zabicie wroga tak szybko, jak to jest możliwe. Jeńców nie brano, poza przypadkami, gdy było to niezbędne. Jeniec mógł stać się źródłem niebezpieczeństwa. Cichociemny miał zawsze atakować pierwszy, uderzać w słabe punkty przeciwnika, dezorganizując jednocześnie jego obronę, żeby nie dopuścić do kontrataku.
To są te sztylety do żgania, w ten sposób robiono. Tylko, bo to dlatego, inaczej to nie.
Mhm.
I to mogło być ubranie, płaszcz i jeszcze coś tam.
Mhm.
Nawet portfel przecieniało.
Czy Mhm.
Pokazywano nam, pokazywano. <laughs> A były nie takie ostre, tylko atrapy i trzeba było tą atrapę wyjąć. Znaczy uderzało się, ale nie kaleczyło się, bo tym nie można, nie? Ale jak jest atrapa, nie jest ostra, no to tam można było walczyć o to.
Z tego, co tata opowiadał, walki na noże już jako cichociemny uczył ich autentyczny nożownik uliczny. Typowy majcher.
Mhm.
Tata mi opowiadał, na czym polegała właśnie ta walka na noże. Na zadawaniu cięć i doprowadzenia do tego, że przeciwnik w pewnym momencie się wykrwawi.
Mhm.
Nie na szukaniu jakiegoś takiego ciosu, tylko na zadawaniu dużych cięć. I to jest to, czego go uczył typowy bandyta uliczny, który służył i szkolił cichociemnych w walce na noże.
To może. Mhm. Mhm.
Fairbrain i Sykes, twórcy systemu, zaprojektowali nawet specjalny rodzaj sztyletu do walki wręcz. Był on wykorzystywany przez agentów SOE, cichociemnych i komandosów w trakcie całej II wojny światowej. Obaj eksperci czuli wielki respekt przed nożem. Uważali, że jedyną w pełni skuteczną obronę przed nożownikiem stanowi broń palna.
Dlatego też na kursach powtarzano, że należy unikać walki z wyszkolonym nożownikiem. Nieuzbrojony cichociemny miał w takiej sytuacji uciekać jak najszybciej. Dopiero w ostateczności, gdy już nie było innego wyjścia, a walkę z uzbrojonym w nóż wrogiem trzeba było podjąć, można było zastosować którąś z technik obrony wręcz. Zachęcano jednak, by nawet w tak trudnej sytuacji wykorzystać broń improwizowaną. W systemie walki Fairbraina i Sykesa sztylet stanowił głównie broń ofensywną, dającą olbrzymią przewagę zarówno fizyczną, jak i psychiczną nad zaskoczonym i nieprzygotowanym przeciwnikiem. Do walk treningowych używano atrap w postaci krótkiego kawałka liny. Drewniane atrapy uznawano bowiem za zbyt niebezpieczne, powodujące niepotrzebne kontuzje i rany, a gumowe atrapy były bardzo rzadkie, gdyż guma była wykorzystywana na potrzeby przemysłu wojennego.
To są zajęcia z rozbrajania.
Kolejnym etapem nauki Silent Killing była nauka rozbrajania przeciwnika uzbrojonego w broń krótką lub długą. Rozbrajanie było proste i skuteczne. Zasadą było perfekcyjne opanowanie każdej z wybranych technik oraz działanie z zaskoczenia, co zapewniało przewagę. Należało zejść z linii strzału, przechwycić zagrażającą nam broń z jednoczesnym obezwładnieniem przeciwnika. Techniki rozbrajania przygotowywały cichociemnych na różne nieprzewidziane sytuacje, na przykład aresztowania. Jak się okazało, umiejętności te nieraz ratowały im życie. Kolejnym etapem nauki Silent Killing były ćwiczenia terenowe. Brytyjczycy mieli bardzo ciekawy stosunek do wykorzystania w czasie ćwiczeń różnych chwytów. Dopuszczali chwyty obezwładniające, również te bardzo bolesne, ale zabraniali używania twardych przedmiotów oraz strzelania z ostrej amunicji do ludzi. Nie wolno było ludzi ranić ani łamać kości. Starano się w możliwie bezpieczny sposób zbliżyć do realiów pola walki, wymyślając różnorodne scenariusze, na przykład napady czy zasadzki. Szkolenie poza umiejętnościami walki budowało u kursantów wiarę we własne siły oraz przekonanie, że są w stanie wykonać każde, nawet najtrudniejsze zadanie.
Mój tata wiedział, jak postępować z chuliganami. Znaczy on kiedyś opowiedział, że miał taką historię, że widział, że będą bili, że są gotowi, więc jedyny sposób na to trzeba zacząć samemu lać. Rzeczywiście po prostu zaczął bić pierwszego z brzegu i reszta uciekła.
Umiejętność walki wręcz przydawała się cichociemnym niejednokrotnie w czasie wojny, a także w życiu prywatnym lub po wojnie. Nabyte w Szkocji umiejętności, odporność na ból i silna psychika, wzmocnione doświadczeniami wojennymi, pozwalały radzić sobie w życiu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Odwaga, trzeźwa ocena sytuacji i szybkość reakcji były owocami wyczerpującego treningu, jaki przechodzili cichociemni. Treningu, który miał ich przygotować do walki z okupantem w kraju.